Się wygrywasz czy nie?
Ja nie łapię, nie to jest mój ten.
Cześć młody.
Ten to jest mój ten. Pomagier.
A, czyli sędzia trener dzisiaj.
A masz miarkę?
Przytulacie dzióbkiem do płaskownika i tak jak ona jest, robicie zdjęcie. Nie ma żadnej fotki od boku, z jednej, od boku, z drugiej, bo Paweł jest no, międzynarodowym sędzią, on takie rzeczy od razu wyłapie. Zdjęcie robimy z perspektywy nad głową ryby. Prosto, prosto, bezpośrednio. Mamy coś? Puka, puka. A co dzisiaj okoniowo, czy tak na grubszą rybę się nastawiasz?
No cokolwiek. Leszczyk właśnie miał ładnego czterdzieści trzy. I tam dalej poszedł. No. Chyba też.
To co, Mariusz, mówisz, coś było?
Hmm. Mały okonik jeden tylko tutaj.
A jaki... Czyli kontakt z rybą był.
Był.
Dobra, okej.
O.
Czyli na razie tak okoniowo, czy pod szczupaczka się da?
Powiem ci na wszystko.
Okej.
Okoniek, szczupaczek.
Dobra.
Na razie obrotóweczka, zobaczymy.
Obrotóweczka, okej.
Na razie, na razie zwykłe sushi.
Okej.
No. Tak? No.
Co tam?
I jedna guma w plecy, nie?
Był jakiś kontakt? A, czyli zrywka była.
No.
Jakiś kontakt z rybą, coś?
Nic w ogóle, zero.
Bez stuknięcia.
I blachy, i gumy, nic.
Okej. No na razie tam padły szczupaczek pięćdziesiąt trzy i boleń sześćdziesiąt osiem dwa.
No. E tam, to nie chodzi o ryby. Ja pierdolę.
Co tam? Kontakt jakiś z rybą jest?
Tak.
Czym rzucasz? Gumka? Na gumkę, dropshocik.
Tak.
Okej.
Próbuję.
Okay. Zapomniałem sobie.
Co? Ale nie, niewymiarowy?
Jak tam, Leszczu? Na razie jedna ryba?
Jedna i dwie weszły.
Okej. Ale kontakt z rybą jest. Dojdź górą. Kamil, jak się dziwię, że ty jeszcze coś nie ściągnąłem sobie.
Nie wieje, deszcz nie pada.
Pogoda w porządku, nie?
Pogoda w porządku, mi się podoba. Dwa okonki miałem, ręka rybą śmierdzi. Bardzo niewymiarowe.
No.
Co mam ci powiedzieć, no. Próbuję wszystkiego. Myślałem, że będzie lepiej ogólnie, ale czego tu się spodziewać, że tak powiem.
No, dobrych sandaczy i boleni.
No tak, no tak, ale powiem ci tego, często, że tak powiem, teraz na te rybki jeździłem tutaj, nie?
No.
Co, co tu tego? Nic, nic. Na Feder jeździłem tak samo z Kamilem, to nie wiem, leszczyka małego złowił, a tak, żeby nie było w ogóle brania jakiegoś.
Patrz.
A tam ten jest. Szwagier mówi,
Jak tam chłopaki? Kontakt z rybą jest?
To tam ma.
Ma coś?
Tak?
Dowiniesz więc?
Dowinąć? Pół to musiałem ujebać, kurwa, jak nie wiem, tak kurwa i taki kołtun mi się zrobił.
Nie, to będziesz musiał dowinąć, żeby dalsze rzuty mieć, nie?
Połowę rzutu przed chwilą wyjebałem. Dwa razy zerwałem.
Ja będę czytał osoby, które mają ryby i zaraz przejdziemy do podium. Także miejsce szóste. Wojtek Korzeniowski, okoń dwadzieścia jeden zero jeden, sto czterdzieści punktów, nie? Z paluchem. Miejsce piąte, Sławomir Chwiałkowski, dwadzieścia jeden zero... O, ex aequo, sto czterdzieści. To nie masz szóstego, macie piąte ex aequo. Po sto czterdzieści punktów. Nie umie.
Kto pierwszy wypuści?
Yy, miejsce czwarte, Tomasz Hrabański, okoń dwadzieścia zero osiem i szczupak pięćdziesiąt jeden zero siedem, dziewięćset siedemdziesiąt punktów. No i piętnaście niewymiarowych, nie? Miejsce trzecie, okoń dwadzieścia pięć zero sześć, szczupak pięćdziesiąt trzy zero siedem, tysiąc sto siedemdziesiąt punktów, Jarosław Leszczyński.
Ale to holuje.
Ten pan
Gdzie jest Jarosław? Proszę bardzo, Jaruś.
Wspólne do składania w prezencie.
No, taki medal dostał, widziałaś? Tak jak ty wczoraj. No, ona była wczoraj na zawodach w Zielonej Górze i zdobyła pierwsze miejsce na pięćdziesiąt metrów na, na grzbiecie.
I miejsce trzecie nie mamy.
No. Też dostałaś medal, nie?
I proszę bardzo, Pucharek, miejsce trzecie. Miejsce drugie z zwoleniem sześćdziesiąt sześć zero osiem, dwadzieścia cztery minuty po rozpoczęciu zawo-, po rozpoczęciu zawodów, tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów, Waldek Korzeniewski. Teraz tak, miejsce drugie. Proszę bardzo, od sponsora Feder Sklep Wędkarski. Nagroda. I proszę bardzo. I proszę bardzo. I teraz miejsce pierwsze. Dwa szczupaki, pięćdziesiąt zero pięć, sześćdziesiąt trzy zero siedem. Liczba punktów dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, wygrywa to Marcin Nowakowski!
I będziemy losować teraz nagrody. Wybierać, co losujemy. Paczka jakaś przynęt, nożyczki Mustada.
On ma w kubeczku.
Radosław Różlewicz.
Przed chwilą.
Dobra.
Lubię stany.
Ale to nie wszyscy wygrają. Wszyscy to dostaną.
Dzięki. Gratulacje.
Wszyscy. Mhm.
Radek, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O! Kurwa, wszyscy chciałbym. Dobra,
Dzięki bardzo.
Daj telefon. Czapeczka długo wyczekiwana. Kuba. Plus jakieś naklejeczki. Marcin Jałek!
A.
To co chciałem?
Ale on, ona przed chwilą powiedziała, że
Przynęta Symiczkina, jakieś obcinaczki z firmy z Mustada.
Ale ja to
Sławomir Fiałkowski.
Proszę.
Proszę bardzo. I tu są jeszcze zdjęcia z tego. Jest? Zestaw przynęt z Realistic Shad od naszego sponsora, który nas najgrubiej doinwestował, od Piotra Matusiaka.
Może.
No niestety Marcin Nowakowski, ale podium dzisiaj ma swoje nagrody i reszta jest dla uczestników. Ok? Czyli losujemy dalej. No ja myślę, że te parę gum to ci nie będzie przy tym, co dostałeś.
Może i ty nagrodę.
Paweł Nowakowski.
No, daleko
Następna nagroda pokrowiec na kołowrotek. Waldek Korzeniowski, ale było podium? Było podium, no. Dawid Brzeziński.
No i, i zdjęcie.
Czemu ty jeszcze żona robi? Chodź, bo jeszcze żona robi. No machnij jeszcze jedno. Pan Damka sobie tak?
Możesz wystawić na fejsie.
Pokaż.
Pokaż.
Żarka nie ma.
Jo, zobacz, Malwina, jaki medal. Ty miałaś wczoraj mniejszy. A Dawid, zobacz, jaki dostał.
Dawid Bubczyński.
Olbrzymi, widzisz? Ta ryba?
Ania, brawo! Chodź, brawo,
Ale Malwina wczoraj miała złoto. A ty co? Nie? Pierwsze miejsce.
Wojciech Korzeniewski. Chodź tu z Bobasem, no przestań, chodź.
No.
Brawo.
Brawo.
W klasie?
Aj.
Tutaj, o. Elegancko zawisimy. Paczka przynęt od Realistic Shad.
No, na, na skórkę.
Kamil Wandzilak. Nie medal drugi zostaje.
Bardzo mi miło, że się zawiłeś. Też dzięki wielkie.
No.
No.
Zobacz, wujek jest tam, zobacz, wujek, brawo! No dawaj, dawaj.
Ej, no ja tego...
Zrobię do filmiku.
Dobra, nagrałam.
Bardzo ładnie.
Złapałam.
Ja cię!
Kiedyś też tak robiłem, tak?
Kiedyś też tak robiłem.
Robię. No jakieś pięćdziesiąt kilo temu.
Jakieś lata temu, nie?
Chuj, pięćdziesiąt kilo temu.
Paczuszka małych przynęt od Realistic Shad.
Jeszcze z dwa lata temu robił, mam nagrane. Nad jeziorem gdzieś tam.
Krzysztof Nowak. Nie ma. Marcin Szyrwiński.
O, najważniejsze, że nie jestem ostatni.
Jak się mówi ostatni, będą pierwszymi, nie?
Tak jest.
I tu do zdjęcia.
Super, dzięki.
Nie,
Teraz mamy zestaw przynęt. Popularne kanibale z pudełeczkiem i główeczkami, plus naklejki z Okumy. Fajnie, pudełeczki z elegancko.
No nie łapać. To zapadło bardziej chyba, nie?
Mariusz Pawłowski.
Gościu.
Dzięki.
Następny zestaw, małe kanibale plus główeczki z pudełkiem.
Nie, ty z, z tego nie.
Michał Ratajczyk. Jest?
Jestem. Nawet bez błędu zawsze jest czad. I tu do zdjęcia. Masz Radek?
Dobra, mam.
Elegancko. Dziękuję.
A ty też miałeś być?
Nie, ja mam z boku, wiesz?
Ja na boku robię zdjęcie.
Tam jest tak napisane?
Pudełko widelnice od Realistic Shad, od naszego sponsora.
Aha. Kurnia. Ile to miał? dwadzieścia pięć? Coś.
Karol Bałunda.
Ja nie słyszałem, bo akurat dziecko tego. Dziękuję ślicznie.
No to patrzę, są fajne dla cięższych, dla ryb mają. Idzie toaleta jest ładna.
Czekaj, niech oni się ustawią.
Właśnie. Koledzy zdjęcia.
Już nuda.
Gdzie jest tata?
Chodźcie do zdjęcia.
Karol.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Zestaw mikroprzynęt na rybku od Realistic Shop. Tomasz Hrabański.
Mikro.
A medal?
A jeszcze przepraszam.
No słuchaj, jeszcze nie wiem, czy jutro w ogóle pójdę do pracy, bo zaraz zobaczymy, jak to się skończy. Jak się dzień ułoży, kurwa.
Pokrowiec na kołowrotek z Dragona. Ostatni. Ho, Michał Wandzilak. No nie ma. Ja mogę wziąć za niego. <laughs> Na pewno. Dobra,
Zobacz tą kukurydzę na pierwszej.
Marcin Jałek.
Co kurwa z tymi czapkami tak bardziej?
Co ty z tymi czapkami masz, kurwa?
Ja lubię czapki, a one mnie kochają.
On co zawody czapki ma.
No. Czyli wiadomo, w której czapce na następnych zawodach będziesz.
To jest jakieś podejrzane, że ciągle ta sama osoba czapkę wygrywa.
Ostatnio tamty...
A pewnie tylko jest jego nazwisko wpisane.
Tu ostatnio, gdzie, gdzie jest szwagier?
No.
Twój mąż. Dwie czapki zdobył, nie?
No.
Czapeczka Lubuskie Eldorado. Tomasz Hrabański. No to Tomasz już mamy komplet, nie?
Zobaczcie miejsce.
Czapeczka znów Lubuskie Eldorado. Marcin Nowakowski.
O, kurwa, w czepku urodzony.
Też lubi czapkę.
A zawsze chciałem taką mieć.
Operator drona, proszę. Operator drona.
Też wygrał czapkę.
Człowiek od zadań specjalnych.
Brawo!
Gdzie ja mam telefon? Dobra, słuchajcie, to teraz tak. Daj na chwilę. Od naszego sponsora Planeta Wędkarza.
U, a to planeta, nie wiem. Centrum Wędkarza.
Yy, najdłuższy okoń zawodów. Plecioneczka Daiwa. dwadzieścia pięć zero sześć okoń. Jarosław Leszczyński.
Brawo!
To też mam dawać?
Największy okoń? Tak. I teraz tak, najlepsza, ostatnia nagroda. Savage Gear S G dwa, dwieście czterdzieści trzydzieści trzydzieści wędka szczupakowa.
Uj. Uj, uj.
Za najdłuższą rybę zawodów Waldemar Korzeniewski.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Ja.
Waldek, niech służy.
Puchar.
Na pewno.
I puchar.
Ja.
Za, za największą rybę zawodów.
Zdjęcie zrobię.
Za najdłuższą kłodę też.
Okej.
Kłody też.
Nie poleci chyba, nie?
Leci!
Leci, leci!
Ale refleks szachisty. Przemówienia z całego serca chciałbym podziękować przede wszystkim naszym sponsorom, bez których by się zawody nie odbyły. Jest to firma Fiske, która dzisiaj nam profesjonalnie przesędziowała zawody na najwyższym poziomie. Jest to aplikacja, jeden z najlepszych systemów w Polsce, jak nie w Europie, do sędziowania zawodów. Także z całego serca dziękujemy bardzo. Feder sklep wędkarski, który nas wspiera od samego początku powstania, plus nagroda za drugie miejsce od Łukasza ze sklepu Feder. Palony Janek, tak samo vouchery od niego dostaliśmy, dużo nagród było, które my też przerzucimy na następne zawody, bo chcemy zrobić jeszcze lepsze zawody na następnej edycji, także dziękujemy Palonemu Jankowi. Anna Cieślińska Butik, Długozima Development, Domówka, Barber Hugson Męski Styl, Realistic Shots. Bardzo, bardzo chciałbym serdecznie Piotrkowi podziękować za mega zajebiste pakiety nagród. Piotrek w ostatniej chwili wsparł nas naprawdę bardzo, jeżeli chodzi o nagrody, i też bardzo jemu dziękuję w imieniu swoim, jak i was. Oczywiście mój tatuś, Planeta Wędkarza, który ufundował nagrodę za największego konia, za największą rybę zawodów, plus dodatkowe nagrody do rozlosowania między zawodnikami. Słuchajcie, ja ze swojej strony bardzo chciałbym serdecznie wam podziękować za miło, miło spędzony czas, za dobry klimat zawodów, że żyliście tu ze sobą dobrze, nikt nikomu nie robi pod górę. Yy, chciałbym wam podziękować za to, że sportowo rywalizowaliście. Mam nadzieję, że na następnej edycji spotkamy się liczniej.
Że będziemy trwać długo, aż tamten piękny delikwent, który pije mleko z butelki, będzie mógł rywalizować naszych zawodów. Dziękuję Wam bardzo za budowanie społeczności Lubuskie Eldorado, za to, że motywujecie nas do tego, żeby założyć koło wędkarskie, w którym myślę, że będziemy prężnie działać. No i co? Dziękuję Wam ślicznie i przede wszystkim dziękuję dla naszego operatora drona, Mariusza, który w ostatniej chwili podstawiony pod ścianą pomógł nam. I ja zapraszam Was wszystkich no, na poczęstunek dla zawodników. Dziękuję Wam ślicznie.